Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam Państwa serdecznie, razem ze mną Gleba. Witam Cię.
Witam, witam.
Pokaż tę drugą stronę widzom.
No, do wesela się zagoi, bym powiedział, ale już jestem po weselu. No.
Słuchaj, zawsze możesz zrobić drugie weselicho, nie?
Nie, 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 nie mam w planach, mam
No ale jakoś nie wiem, po prostu na dziesięciolecie nawet, czy coś.
50-lecie może. O tak, no, no właśnie, a jest coraz bliżej.
Odnowienie ślubów, o. Jest coraz bliżej, dobrze. Tak. Gleba, zabrakło mu charakteru, takie słowa powiedział Marcin Sianos o tobie.
Tak?
Tak.
No to on dostawał czyste ciosy i to on mnie sfaulował, tak? Charakter? Co, miałem wyjść z rozwalonym okiem i ten, jak mi lekarz nie dopuścił? To nie była też moja decyzja.
Chodziło mu o twoje zachowanie w klatce, o to, o tamte, wiesz, o tamte jakieś krzyki, pretensje.
A to nie. No ale jeśli byłem przygotowany na cały turniej, żeby wygrać tu bańkę, no to te pretensje były. Przeprosiłem go. No mówił, że nie ma urazy, a na wywiadach mówi co innego, więc nie wiem, o co tu chodzi.
A gdzie go przeprosiłeś? Tutaj gdzieś?
Przeprosiłem go tutaj, przeprosiłem go w klatce, no to jest ferwor walki, tak? No i byłem zdenerwowany, że dostałem w oko, nie wiem, czy dostałem jak leżałem, czy...
Wiesz co, wydaje mi się, że w to jeszcze dostałeś wcześniej.
No nie wiem, jak to było. Tylko chyba uderzyłem go głową o głowę.
Bo ty dostałeś z lewej strony, a rozcięte masz prawe oko, więc strzelam, że to nie było po tej akcji, po tym ciosie w parterze.
Z tej strony. No. Ale ja żadnego innego ciosu nie dostałem.
A może gdzieś tam w ferworze cię zahaczył wcześniej?
Nie, z głowy. Wydaje mi się, że z głowy dostałem od niego, a dostałem tu cios.
Aha.
No.
No widzisz, dużo pecha, strasznie dużo pecha. Powiem ci tak, ty wyglądałeś naprawdę dobrze w tym pojedynku i to trzeba przyznać. I ogólnie szapoba, stary, bo biłeś się z takim koniem, no nie dawał sobie z tobą rady, trzeba to też powiedzieć, pierwsza runda była dla ciebie, drugiej no nie możemy jeszcze no, punktować, no bo ona nie dowiozła do samego końca czasu.
No tak, no ale rozkręcałem się w drugiej rundzie i trafiałem celniej niż w pierwszej i widziałem, że już oddychał rękawami, także bym dokończył dzieła. No ale co, no lekarz mówi, nie, Patryk, nie wychodzisz. No to co?
Strzeli ci, tak? Oko.
Tak, ja mam zszyte oko.
No to nie, no słuchaj, no to ze szwami przecież nie można wyjść dalej się bić.
Nie chodzi o to, że nie można, ale no albo zdrowie, albo walka. No to wybrałem zdrowie, tak?
No młody chyba jeszcze jesteś, co?
Nie kupię, no młody, ale zdrowia nie kupimy.
Wiadomo, że łysy, ale młody jeszcze.
Młody, ale zdrowia nie kupimy. Oko jakbym stracił, no bo wiesz, ja już miałem tą kontuzję taką samą podobną na Gromdzie. Jak się biłem i też tam mnie lekarz nie dopuścił.
A czy jeżeli szwy by poszły, jeżeli to rozcięcie by się jeszcze pogłębiło, no to słuchajcie, mogłoby być na bardzo, naprawdę bardzo nieciekawie, także tutaj nie możemy mieć do ciebie żadnych pretensji, jeżeli chodzi o to.
Jak to będzie wyglądało teraz? Będziesz chciał się zrewanżować, Thanos, znaczy zrewanżować, drugi raz zawalczyć z Thanosem, no bo tutaj macie, wiesz, walka jest, no można powiedzieć, nie dowiozła do samego końca.
Ale ja nie muszę nic udowadniać, ja udowodniłem, mój narożnik jest zadowolony i prowadziłem całą walkę, więc ja nie muszę mu się zrewanżować, to on mi może się chcieć zrewanżować. A przemyślę sobie, niech zasłuży na rewanż, to zrobimy rewanż.
Widzisz, jednak ten kołobrzeski style i teraz nie zrozumcie mnie źle, bo ja nie mówię o Kołobrzegu, tylko nawiązuję do walki bokserskiej Marcina, bo już tam się posypała na mnie fala negatywnych komentarzy, że ja mam coś do Kołobrzegu. Chodzi o ten kołobrzeski, chodzi o ten kołobrzeski styl z walki bokserskiej.
Nie przejmuj się komentarzami. No tak.
Sianosa, no to samo i tutaj, no trochę jednak te przyzwyczajenie z innych sportów wzięły górę.
No faul był, no. No tak, wzięły górę i widać, że poszedł. Mówił, że sfauluje, tak pół żartem, pół serio i ja poczułem, że wszedł lewy, prawy, lewy sierp, ten, który go rozciął. No i mówię, idę dalej. No i tak on się akurat obrócił, no i co? Stało, co się stało dalej.
Gleba, ty byłeś bardzo dobrze przygotowany do tego pojedynku, z tego co ja widziałem. Naprawdę bardzo dobrze chodziłeś. Plan był chyba prosty, co? Chodzić dookoła klatki, unikać ciosów i pykać, pykać, pykać.
Tak jest. To, co potrafię najlepiej, to, co mi wychodzi na treningach. Jak ja bym wykorzystywał to, co potrafię na treningach w walce tu ze wszystkimi, to uwierz mi, że nie miałby tu nikt szans.
Słuchaj, no mistrzów sali jest bardzo dużo, tylko najgorzej potem właśnie jest to przekuć na walkę w klatce.
No tak, ale ja... No tak, ale ja już czuję się coraz lepiej w tej klatce. Ja tak naprawdę od Gromdy, nie wiem ile, 3 lata temu walczyłem w Gromdzie i robiłem MMA, takie MMA, że no ciągle mnie coś bolało. Wróciłem do stójki i jest stary gleba. A ja chcę walki w boksie tutaj. Kto będzie chciał ze mną walczyć w boksie, ja chcę walczyć w boksie, bo ja daję show, a w stójce najlepsze show jest.
Ale ty, stary, jaki boks? Ty kopałeś. K1. Wchodzisz zaraz do kolejnych walk w K1. Ja byłem w szoku, że ty chciałeś się kopać z koniem, jakim jest Marcin Sianos. Ty kopałeś się z Marcinem Sianosem. Taki był też plan, czy to po prostu też wyszło w ferworze walki?
Wyszło, no bo musiałem go jakoś do siebie zaciągnąć, tak? <laughs> Wyszło to, ten trener mi kazał skakać na nogach, bić, bić, ale widzę, że on stoi, nic nie robi, czeka na mnie. No to kopnąłem, raz czułem nogę, raz drugi, no i wychodziło. Wychodziło i jestem zadowolony z tej walki.
Ale widzisz, to jest to, co my nawet rozmawialiśmy chyba w kanale sportowym, w programie Freak Show, że ty kopałeś już w starciu z główką i wtedy ci to dobrze wychodziło. Ja wiem, że tam wszyscy pamiętamy samą końcówkę, ale wiesz, ale w tej stójce dobrze to wyglądało, te kopnięcia były i dlatego o tym mówię, że żebyś nie zamykał się na sam boks, tylko wiesz, jeszcze na formułę kopaną.
Nie, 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 nie Oczywiście, jeśli będzie propozycja na K1, to ten, ale ja chciałbym bardzo w boksie, no widzisz, co moje łapy robią.
No ale to ty już potrzebujesz jakiegoś, wiesz, zawodnika takiego, co też reprezentuje jakiś taki wysoki poziom bokserski.
Don Kasjo jest, Don Kasjo jest, tak?
Co ty gadasz, z Kasjuszem byś chciał?
Fame potrzebuje Don Kasjo, nie, Don Kasjo potrzebuje Fame.
No bo tak to jest mówione, że bez fejmu Don Kasjo nie istnieje. Jeśli on zawalczy ze mną, to chętnie z nim wezmę ten pojedynek.
Ale wiesz, że to z Kasjuszem to się kończy mocnymi wymianami słownymi i ta nie, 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 stary.
Nie. Ale już mam, są gorsi, są gorsi.
Kasjo nie miał takiej, Kasjo nie miał takiej, od Kasjo w gadce?
No, są.
Myślę, że Kasjo tam jest w topce tych takich, wiesz, co dobrze potrafią w tę grę słowną.
No to nie gra.
No.
Ja przemówię pięściami, jak to się mówi.
Tak?
No tak, no. Co bym nie chciał z Kasjo walczyć, jak walczył, ja kończyłem amatorkę, on zaczynał i dobrze sobie radził i walki w boksie robi na duże rękawice, co bym nie chciał?
Ale gdzieś tam go kojarzyłeś? Znaczy, bo się minęliście, ale może gdzieś tam go kojarzyłeś.
Minęliśmy się, nie widziałem. Widziałem, jak WSB walczył, bo jak nie trenowałem już boksu, nie walczyłem, no to oglądałem ten boks. No i widzę, że on tylko w boksie się tu bije, także jestem.
Lubi boks, lubi.
No ja też lubię, kocham boks.
Mhm.
Ja od 9 roku życia to robię.
A jaką masz w ogóle opinię o Kasjuszu w internecie, w sieci?
Ja nie oceniam ludzi, wiesz? Nie jestem w kogoś butach i nie oceniam, bo to... Jak będę miał z nim do czynienia, to wtedy będę mógł go ocenić.
No pewnie on ciebie też oceni.
No, ja to niech ocenia, jak chce.
O. <laughs> Gleba, to co?
Aha.
Humor już widzę powoli się poprawia. No niestety, słuchaj, no takie jest życie.
Chciałbym jedno ważne słowo powiedzieć. Co ma wisieć, nie utonie i walkę z Don Diego zrobimy. Bo miałbym walczyć z Don Diego.
No było blisko.
No było blisko i wszyscy tego tutaj chcieli. Na zapleczu.
Było bardzo blisko. Don Diego teraz walczy, właśnie wychodzi do walki z Tomkiem Sararą. Tego ci życzę, słuchaj, tego ci życzę. Życzę ci jak najlepszych walk. Fajnie, że jesteś w fejmie, fajnie, że my też mamy wszystko tam wyjaśnione, bo tam...
Tak, nie, Hubert, ja... Wiesz, no... Trzeba, człowiek musi przemyśleć niektóre rzeczy, po czasie wychodzą.
Ale słuchaj, ale być może przez tamte małe spiny też jesteś tutaj, no.
Jestem tu, a ty się przyczyniłeś się, Hubert, i dziękuję.
Także widzisz, jakąś taką tam malutką cegiełkę, no nie?
Tak, masz. No widzisz, chciałem ze sztabki się podzielić i widzisz.
Ale zobacz, że wszystko się zaczęło wtedy od tamtego wywiadu, co nagrywałem z Pastą, no nie?
Tak, tak, i dziękuję.
<laughs> Nie ma za co.
No, jesteście ojcami mojego sukcesu, ale wiesz, że mu nie odpuszczę, nie?
Wiem o tym i pozdrawiamy Chacie, bo wiem, że ogląda na pewno ten wywiad.
No. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Czyli co, Paście też nie odpuścisz?
Nie, no nie, no. Wiem, że jest twoim kolegą dobrym, ale mu nie odpuszczę.
No to co, ale wiesz, no ale stary, dla niego walki to są tylko in plus, nie?
Nie no, będzie jazda ostra.
Tak?
No, jestem gotowy na niego.
Robisz pastę?
Robię go.
Tak?
Robię go na miękko.
Na miękko?
Na miękko.
A widzisz, on dzisiaj z Dawidem wygrał.
Ale co jest? Ja go robię na miękko.
Tak?
Jak wejdzie lewa, to będzie koniec.
To kilka słów ostatnie do pasty i kończymy.
Pasta, nie trzęś już porami, tylko wychodź do oktagonu i jedziemy z tym.
<laughs> Gleba, dzięki.